Cześć kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Kinia i dzisiaj lecimy do fryzjera. Słuchajcie, pomalowałam się, już ubrałam, włosów w ogóle nie dotykałam, nie rozczesywałam, znaczy rozczesałam je, ale wiecie, nie układałam ich, mam je byle jak, bo dzisiaj będą nowe, kompletnie nowe włosy. Słuchajcie, zmieniam totalnie kolor, będzie to zmiana, myślę, że dosyć duża. Zdradzę Wam, że to będzie coś pod kolor brązu. Słuchajcie, mój naturalny kolor włosów to jest właśnie tutaj, jak na odroście, taki no ciemny brąz. Ja nie chcę aż takiego ciemnego zrobić. Chciałabym taki bardziej karmelowy osiągnąć. Tutaj Wam wyświetli się zdjęcie, jakie włosy bym chciała mieć. Właśnie taki kolor bym chciała osiągnąć. Wiadomo, że nie do końca to będzie taki sam, nie da się odwzorować takiego samego koloru, bo każdy ma inne włosy, jakby te swoje podstawowe takie. Także mamy godzinę 12, ja na 12:30 mam fryzjera, a teraz właśnie wleciał nowy odcinek na mój kanał, także jeśli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Poprzedni odcinek, otwieramy Sweet Boxa, Sweet Mystery Boxa. Ułożenie moich włosów wygląda właśnie tak. Nałożyłam okulary, trzymają mi włosy i idziemy. Słuchajcie, jest tak gorąco, duszno. Prawdopodobnie dzisiaj będzie burza, nawet na pogodzie było, że tam od godziny 16 dopiero, także mam jeszcze trochę czasu, jest dopiero po 12, odcinek już wpadł, a jak gdzieś od fryzjerka wyjdę około godziny 14. Także mam nadzieję, że mnie nie złapie deszcz jeszcze w nowych włosach, Boże nie! Jakby w nowych włosach mnie złapał deszcz, to by była po prostu masakra. Tadam! Wróciłam już od fryzjera, kochani, koniecznie dajcie znać, co sądzicie. Mi osobiście się mega, mega podobają te włosy, nie są one za ciemne, nie są one za jasne. Tutaj od środka są takie właśnie ciemniejsze. Tak właśnie chciałam, żeby jak sobie tak założę włoski za uszko, żeby tutaj były właśnie takie troszeczkę ciemniejsze. No mi się mega podobają, ja mam ogółem ciemne oczy, dlatego to moim zdaniem wygląda o wiele lepiej. To dalej jest blond, tylko jest taki ciemniejszy blond. Jak Michał zobaczył, to mu się podobały, chociaż się bałam, bo on był taki nieprzekonany do tego. Nie chciałeś, żebym farbowała?
Nie.
On tak, co ty powiedziałeś, że to był niechętny to był niefajny pomysł, tak? Czy jak to powiedziałeś?
No wydawało mi się, że będzie słabo, a wyszło super.
No powiedział, że wydawało mi się, że będzie słabo, a wyszło super. Też już wstawiałam na TikToka, piszecie mi komentarze, że jest ślicznie i w ogóle. Także bardzo mi miło. Tutaj jeszcze dajcie znać, jak lepiej, czy wtedy było lepiej, czy teraz. Mi się wydaje, że teraz, bo ja mam ogółem taką ciemniejszą karnację, mam ciemne oczy, dlatego ten taki ciemny blond, myślę, że to jest taki mój kolor. Pewnie za jakieś 2 miesiące mi się znudzi i znowu będę chciała mieć blond, pewnie wrócę do blondu, ale no teraz mam taki bardziej naturalny, bym powiedziała. Dalej jest takim blondem blondem, ale jest taki, wiecie, bardziej natural. Teraz ogółem zamówiliśmy sobie jedzenie z maczka, jest około 15. Będziemy sobie siedzieli i jedli, bo jestem taka głodna. I w sumie nic nie robimy, oglądamy YouTube'a i może dzisiaj zabierzemy Was na hulajnogi, słuchajcie. Jak już Wam mówiłam, hulajnogi elektryczne to jest nasze uzależnienie, także możliwe, że Was zabierzemy. Słuchajcie, godzinkę temu zaczęła być burza, teraz się trochę uspokoiło. My leżymy, nic nie robimy, także postanowiłam, że zmyję makijaż. Mogę zmyć makijaż?
No.
A nie będę brzydka?
Nie.
No, także postanowiłam, że zmyję makijaż, bo ja bardzo, bardzo nie lubię siedzieć w domu w makijażu. Chciałam Was dzisiaj zabrać na hulajnogi, ale przestało padać w sumie, może się jeszcze rozpogodzi. Myślisz, że się rozpogodzi, Michał?
No, możliwe bardzo.
No także jak się rozpogodzi, to lecimy, bo ja dzisiaj nie chcę siedzieć cały dzień w domku, a ty?
To.
Nie chcę siedzieć w domku.
Nie.
No, też mi się nie chce siedzieć w domu, także myślę, że może jeszcze dzisiaj gdzieś wyjdziemy. Zaraz chyba się przebiorę w jakieś wygodne ciuchy, a nie cały czas siedzę w sukience. Ciekawi mnie, jak będę wyglądała w tych włosach bez makijażu, bo to też bardzo dużo daje makijaż. Zawsze tak mam, że jak idę do fryzjera, to staram się pomalować, bo wtedy, kiedy zobaczę się w nowych włosach, to wyglądam o wiele ładniej niż jakbym poszła bez makijażu. Także, a jak się wychodzi od fryzjera, nie wiem, czy też tak macie, że zawsze jak na przykład malujecie czy coś, idziecie na tą myjkę, to tak dotąd macie zmyty podkład, bo wiecie, pani fryzjerka i w ogóle...
Ja tak nie mam.
O Jezu, bo ty to jak idziesz do fryzjera, to weź się nawet nie odzywaj, no nie malujesz włosów. To tutaj tak dotąd nie ma się podkładu ani nic. I się po pierwsze jeszcze nie malujesz. Malujesz się kosmetykami?
No.
A jaki masz podkład na sobie? Z jakiej firmy?
Huda Beauty.
Wiedziałam, że on to powie, to jest kurde jego ulubiona firma. I on jeszcze na to mówi nie Huda Beauty, tylko Gruba Beauty. Także wiedziałam, że to powie, tak po prostu czułam. Także teraz zmywam makijażyk i dzisiaj taki bardziej taki spokojny vlog. A jeszcze chciałam wam powiedzieć, dlaczego nic wam nie nagrałam z salonu. Słuchajcie, bo w salonach fryzjerskich, nie wiem, czy jak u kosmetyczek w ogóle też tak jest, ale no do salonu, do którego ja chodzę, jest zakaz używania telefonów podczas wizyty, bo tam na telefonie ponoć jest najwięcej właśnie tam bakterii i w ogóle jest najwięcej na telefonie. I po prostu jest zakaz nagrywania, zakaz używania po prostu telefonu. Więc nie używałam, dlatego nic nie nagrywałam. Słuchajcie, przestało padać, pomijając to, że jest błoto i w ogóle mokro wszędzie, to postanowiliśmy, że idziemy na hulajnogi. Ja ubrałam opaskę, bo jak jadę, to mi strasznie wieje w uszy i potem mam przewiane uszka i bolą mnie uszka i w ogóle. I mam takiego farcika, że pod moim domem akurat stoi hulajnoga. Ja ją właśnie biorę, bo zobacz, ona jest cała mokra. Ja ją właśnie biorę i podjeżdżamy z Michałem pod stację, po drugą hulajnogę, no i sobie lecimy. No i mamy kolejny dzień. Michał nie wziął na hulajnogi GoPro, dlatego nic nie nagraliśmy. Tutaj siedzi moja mamusia. Bo słuchajcie, czekamy sobie na taksówkę i jedziemy do galerii, do ogrodów. Mama musi kupić tam jakieś pieczarki i w ogóle, ale no też nie zaszkodzi, jeżeli przelecimy się po TK Maxie i w ogóle myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu, prawda?
Nie, nie, nie będzie.
No, tak tylko tak przy okazji, myślę, że to nikomu nie zaszkodzi. I możliwe, że dzisiaj będziemy jechali do Gdańska, bo muszę odebrać, przyszła mi przesyłka do Gdańska, nie do Elbląga, tylko do Gdańska, więc możliwe bardzo, że tam pojedziemy po nią. Zobaczymy, co na to nasz tatuś kochany, nasz kierowca, także...
Myślę, że nie pojedziemy.
Ja myślę, że pojedziemy, on tak zawsze gada, że nie, nie, nie.
No zobaczymy.
No także tatuś tutaj, słuchajcie, wszyscy niech piszcie w komentarzach, tatuś Kini, jedź z nimi do Gdańska, kiedy chcą, dobra? Napiszcie tak, to na pewno będzie dla niego takie...
O, dzięki, dzięki, tak napiszcie.
Napiszcie, tatuś Kini, jeździ do Gdańska z Kinią i z mamą Kini, kiedy tylko chcą. Także lecimy do galerii. Co masz?
Żel, olewek, to piżamka.
Piżamka taka jest przeceniona na 40 zł. Ładna, co? Ale jaki milusi ma materiał, mamo.
No właśnie tak patrzę, że byłoby mi fajnie spać.
Jeszcze mamy żele, olejki. A ja, słuchajcie, chciałam sobie kupić spodnie dresowe, takie białe z takiego super materiału. I patrzę, patrzę, po 59 zł były. Jezu, zaraz będzie zagadać tam.
Ale zobacz, 54 zł, tylko nie ma dołu.
Poczekajmy, przeczekajmy to. No i patrzę, na nogawce były całe pobrudzone, jakby totalnie to wyglądało jak podkład. Jakby ktoś po prostu sobie tą nogawką przyjechał po twarzy. Także ja odłożyłam i trochę szkoda, bo w sumie serio były bardzo ładne i bardzo fajne. Jestem już w domku i słuchajcie, jaka ja jestem sprytna żmija. Wiem, że nie powinnam, ale jak robiłam odcinek z, wiecie, z tych boksów, z otwierania ich, tam były orzeszki. I jadłam je tak powolutku i nic mi się nie stało. I jestem taka chytra żmija, bo mama mi ich nie pozwala jeść, nie? A to są moje ulubione orzeszki. Te. I byłam teraz z nią w galerii i byłam w Carrefourze. I ona tak nie patrzała i ona na przykład powiedziała, mamo, zobacz, nie? Ona tam zobaczyła. Ja jej te orzeszki wsadziłam do koszyka i się nie skapnęła. I je kupiła. Nie będę ich jeść tak, wiecie, tak jeść, jeść, że obficie czy coś, tylko będę naprawdę powolutku i tam tylnymi zębami, tam gdzie nie mam zameczka, bo zdaję sobie sprawę, że ten zameczek może odlecieć. No ale dawno mi w sumie żaden nie odleciał. <laughs> Więc nie wiem, czy się sama po prostu proszę o to, żeby odleciał, czy co. Ale nie, mam nadzieję, że nic się nie stanie. Jak będę jadła powolutku, to myślę, że nic się nie stanie, bo dużo z was właśnie mi pisało, że Kinia, daj spokój, to jest tam sranie w banie, możesz jeść, coś tam, blablabla. Że jak będziesz uważała, to wszystko możesz jeść. Także idę waszymi śladami, słucham się waszych rad i jak będę jadła ostrożnie, to mam nadzieję, że nic się nie stanie. Kto to już jest na vlogu? Kto już jest? Tęskniliście pewnie, taki ofachany, a potem piszą, że zmuszam go, bo siedzi taki specjalnie ofachany.
Żartowałem, spokojnie.
Słuchajcie, jedziemy teraz do Gdańska, jak już wam mówiłam. W ogóle to wiesz, co my wam powiedzieliśmy na vlogu? Będziemy się obejrzeć, nie? Będziemy się obejrzeć vloga.
No, będzie.
I będziesz musiał poczytać komentarze. Słuchajcie, pamiętajcie, że co macie pisać, jak nie wiecie, co przewincie, jak zapomnieliście. Napiszcie, tatuś Kini jeździ do Gdańska z Kinią i z mamą Kini, kiedy tylko chcą. Także teraz jedziemy do Gdańska, bo musimy kupić ważną rzecz. Ja muszę... Ej, jedziemy do Ikei, mamo?
Nie.
Tak!
Albo do Ikei jedziesz, albo tu. Tam nie.
No, także, no i nie wiem, jeszcze zobaczymy. No ale po prostu jedziemy do Gdańska na zakupki. Tęsknili za tobą, tak? Nie było cię tak na vlogu długo. Słuchajcie, tęskniliście za Gogusiem?
Ale ja nie tęskniłem za zakupami.
Za zakupem nie tęskniłeś? Chciałeś jechać przecież.
Bardzo.
Weszłeś z samochodu do zięcia i powiedziałeś do Gdańska proszę.
Zdjęcia.
A, do teścia, sorry. Myślałam, że to dobra, nieważne. Jesteśmy już...
Ej, jak wiecie, gdzie jest apteka, to piszcie w komentarzu, bo szukamy właśnie.
Tak, jak wiecie, gdzieś jest apteka, to piszcie w komentarzu. Słuchajcie, coś mam znowu nie tak z pęcherzem. I to konkretnie, ale nie chcę o tym mówić, bo jak o tym mówię, to myślę o tym. Chociaż i tak cały czas o tym myślę, ale no, nie chcę dodatkowo. Kupiłam sobie dresik w Stradivariusie, taki piękny, cielisty. Teraz szukamy właśnie apteki, bo kupujemy znowu te globułki tam na dół, bo tam jest boli, boli. A ja myślałam, że to jest jakiś taki właśnie sklep ze słodyczami, nie. No i tak nam czas leci. Jedziemy już właśnie po schodach na parking. Jesteśmy już wszyscy zakupami. Oczywiście Kinia Joy, Starbucks, Bubble Joy, przepraszam, bo wszyscy zwracają uwagę. I moja mama mówi do mnie tak: kupiliśmy ci prezent i mi daje <laughs> takie coś. A ja mówię, z jakiej to okazji? Co odpowiedziałaś?
Tak sobie, bo cię kochamy.
Tak, bo jestem ich córką, także naprawdę...
Tak.
Szanuj.
Szanuj prezent, ej, ciocia.
Przepraszam. Dobra, słuchajcie, robimy update. Zobaczyłam, co jest w tej siatce. Dostałam od rodziców taki fajny prezencik. Otóż dwie pary gaci. Także super. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. I co my oczywiście robimy z Michałem? Co pijesz?
Bubble Joya!
Kogo to jest ulubiony napój?
Mój.
Tak! Michał uwielbia Bubble Joya, ja też. Mama tam jeszcze z przodu ma oczywiście w siateczce, bo dostaliśmy dwa, także bardzo się cieszymy. Jaki masz smak? Ej, to jest ten, co ja chciałam spróbować! Ten mojito jabłko, patrzcie, jak chciał wypić całe! Chciał wypić całe. Uwaga, robię testa. Ale czuć mojito, nie? Mojito. Ale czuć, dobre, nie?
Bubble Joy.
Mam kuleczkę. Już wróciłam do domku i przed chwilą nagrywałam TikToka, jak układam sobie te tutaj pomadki, troszeczkę je ułożyłam. Tutaj są moje pomadki w sztyfcie, ale to nie wszystkie, bo tutaj znajdują się jeszcze reszta, to jest jakaś Huda Beauty. I w ogóle miałam ten taki pełen zestaw ust z Hudy i nie mam pojęcia, gdzie on jest. I słuchajcie, pytanko, o Jezu, jakie brudne lustro, lepiej tutaj. I pytanko do Was, czy chcecie kolejny odcinek ze sprzątania garderoby, nie garderoby, tylko bardziej ze sprzątania toaletki. Tutaj jest moja nowa szminka z Maka. Do Douglasa, jak miałam 18, dostałam od koleżanki, bo on chyba na stówkę tam było. I właśnie sobie zakupiłam taką pomadkę z Maka, myślę, że wam pokazywałam ją. Tutaj leżą paski do wybielające z Coco Glam, bo teraz używam, testuję. Płyny micelarne, ten jeden muszę gdzieś schować, bo tutaj na razie używam tego, chociaż teraz się jakoś tak często nie maluję, jak mogliście zauważyć, to praktycznie w ogóle teraz się nie maluję. I już Was się o to pytałam i chyba tam było trochę odpowiedzi, ale jakoś nic mi nie pomogło. Słuchajcie, tutaj jest, odbiła się henna. Na tym biureczku odbiła się henna i co mogę zrobić, żeby, wiecie, tą hennę zmyć z tego? No bo to nie fajnie wygląda. Wygląda, jakby był jakiś, wiecie, podkład czy coś, a to się w ogóle, no nie zmywa się na chusteczkę mokrą, na różne płyny takie do mycia szyb i w ogóle do mycia drewna się nic nie zmywa. Dajcie znać, czym to mogę zmyć. Słyszałam, że zmywaczem do paznokci, także zaraz to wypróbuję, chociaż boję się, że nie wiem, jakoś to wypali, to drewno tak napuchnie czy coś.
Także jak macie jakieś sprawdzone sposoby, to koniecznie dajcie mi znać, czym to mogę zmyć. I co kupiłam w Gdańsku? Szybciutki haul zakupowy. Kupiłam Stradivarius dresik. Słuchajcie, są to długie spodnie dresowe. I do tego jest bluza zapinana na taki tutaj, wiecie, nie rozporek, tylko jak to się nazywa? No po prostu jest zapinana, nie taka nakładana, tylko właśnie zapinana. I tylko to sobie kupiłam i za wszystko zapłaciłam 139 zł. Także myślę, że git cena jak za taki cały dresik, taki konkretny już, no. No i jeszcze ten niespodziewany prezent od moich rodziców, za który bardzo dziękuję. Są to dwie pary takich majteczek, nie wiem, czy mam wam pokazywać majtki, tak mniej więcej wam pokażę, po prostu czarne takie i takie zwykłe szare. Ogółem, kochani, jak obserwujecie mnie na TikToku, to mogliście zauważyć, że właśnie teraz wklejam takie wideo, jak coś robię, coś takiego malutkiego tutaj sprzątam. Ostatnio pokazywałam wam, jakie mam maseczki na TikToku, bo tego jest naprawdę milion. Pokażę wam zaraz w skrócie. I też pytałam was, czy chcecie jakieś takie mini rozdanie, na przykład tych maseczek i w ogóle. Oczywiście maseczki są nieużywane, zapakowane, żeby nie było. Powiedzieliście, że tak, że chcecie. Także nie wiem, gdzie zrobić to rozdanie, na TikToku, na Insta albo na YouTubie. Myślę, że takie najbardziej takie, wiecie, na ile wszyscy zawsze robią rozdanie na Instagramie, bo tam jest najwygodniej, tam wiadomości od was dostaję i w ogóle. Także wpadajcie na mój Instagram kinia.wiczynska i nie wiem jeszcze, nie znam zasad. Miałam robić rozdanie na 250 tysięcy, takie większe, ale już mi wbiło 250 tysięcy, także myślę, że na 300 tysięcy obserwujących trochę do tego zostało, ale wtedy zrobimy takie mega duże rozdanie, jakieś naprawdę takie kosmetykowe, może coś z ciuszków będzie z mojej garderoby, jakieś torebeczka czy coś może, bo mam takich dużo torebeczek, które w sumie kupiłam, nałożyłam je z dwa razy, może z raz i nie użyłam. Oczywiście, jeżeli chcecie takie coś, jeżeli jesteście za to, napiszcie w komentarzu, że chcecie, to takie różne paletki oryginalne, które mam po prostu nieużywane, nieotwarte, jeszcze zaklejone, jak ktoś ogląda moje odcinki ze sprzątaniem toaletki, to wie. Mam no właśnie no pełno takich nieużywanych, jeszcze zapakowanych, zafoliowanych rzeczy. No i to mi po prostu zagradza. Pokażę wam zaraz, jak to tutaj wygląda w tej garderobie, to się za głowę złapiecie. Tutaj jest ta szufladka maseczek, o której wam wspomniałam. No jest tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. To nie jest tak, że tylko jest tego jedna warstwa. Tutaj pod spodem jest tego masa, masa i jeszcze raz masa. No i tutaj te wszystkie kartony. No słuchajcie, tego jest naprawdę ogroma. W tej siateczce od Louis są, spójrzcie, tam są jakieś rzeczy do TikToków i w ogóle, ale są tam też właśnie tam jakaś folia wystaje, nieodpakowane rzeczy, totalnie, no. Jest tego naprawdę masa. Kochani, jeszcze jedno, napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o moich nowych włosach, w jakich jest lepiej, w tych czy w tamtych. Mi się wydaje, że w tych. Czuję się jakoś tak po prostu ładniej, można nawet powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Jeszcze raz przypomnę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie rozdanie. Jeżeli oczywiście chcecie, dajcie łapkę w górę i koniecznie zaobserwujcie mnie na Instagramie kinia.wiczynska. A to by było na tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. No i co? Widzimy się już w następnym. Pa, pa!